Witam wszystkich widzów serdecznie, z tej strony Łukasz Monster, a ta produkcja to Dishonored od studia Bethesda, czyli twórców Skyrima. No i powiem na początek może bardzo ważną informację, to nie jest żadna kontynuacja, jak to bywa z grami wysokobudżetowymi, jest to całkiem nowa produkcja. My sobie zaczniemy od samego prologa, czyli nowej gry i spróbuję ją przejść w 100%. Ok, pogramy na poziomie normalnym. Myślę, że on nie będzie mi sprawiał jakichś trudności. Zaakceptujmy cienie i nadpiszmy stan gry. No dobra, może powiem, na czym polega ten świat i fabuła. Bardzo ważnym elementem jest to, że ta rzeczywistość tutaj przedstawiona to jest steampunk. Mało jest takich gier, gdzie mamy do czynienia właśnie z taką alternatywną rzeczywistością.
Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could remain here.
Steampunk jest bardzo ciekawy. Jest to właśnie takie połączenie postindustrialnych, myślę, klimatów, czyli miast, gdzie jest dużo fabryk, dymu z taką nowoczesnością, techniką, natomiast mamy tu też do czynienia z magią.
But there is no one else, and the spy master left me to serve safely. Plague has taken so many, and we must find a cure. While I'm here, Corvo is at peace.
My jesteśmy Corvo, to jest nasz główny bohater, protagonista, i on wyruszył do innych miast w celu zażegnania problemu z zarazą, ponieważ zaraza roznoszona przez szczury opanowała królestwo i cesarzowa, czyli ta, która zarządzi tym ustrojem w całym kraju, nas wysłała swojego zaufanego człowieka.
Emily and I will count the days until you return. Hurry home and bring good news.
No i zaczynamy w lokacji rzeka Urenwen, czy aczkolwiek to się wymawia. Okej. Od strony wizualnej jest bardzo dobrze. Grafika i te twarze takie ciekawe, bym powiedział trochę karykaturalne, naprawdę na wysokim poziomie są. Szczególnie woda zasługuje na pochwałę dla twórców tej produkcji. Bardzo przejrzysta, fajny efekt rozmycia. Ja gram na Full HD, prawie mam wszystkie opcje na Ultra z wyjątkiem jednej, żeby gameplay był płynny. Natomiast jak już mówiłem, duży plus grafika. Ok, my płyniemy łodzią. Tu jest jakaś twierdza, zamek, wieża, a tam Bastylia, więzienie. To jest część lokacji, w której nam się teraz pierwsza misja rozpocznie. Ok, jak widzieliście z wielkich statków, które przewożą wieloryby na przykład tam, my wracamy, aby zdać raport cesarzowej, wszystkie nasze notatki z wyprawy. Zobaczymy, czy to będą dobre wieści, czy złe. Ok, my jesteśmy w ogóle teraz w śluzie, musimy się dostać tam do góry, będziemy wyparci przez wodę, która zaraz tutaj będzie spływać z tych kanałów. Podłączam rury i idzie w górę, o! I zwróćcie uwagę właśnie na tą wodę, jaka ona jest naprawdę piękna. Boże, jak mi się ta grafika podoba. Ostatnio w Skyrimie, jak grałem, zainstalowałem sobie kilka modów, które właśnie poprawiają jakość wody, naprawdę, i różnicy nie ma. Patrząc na tą produkcję, na te mody do Skyrima, które naprawdę grafiki w Skyrimie, te mody mogą zrobić cuda.
Okej. WASD standardowo się poruszamy. W ogóle możemy wchodzić w interakcję z postaciami na F bezpośrednio. Podróż się udała, Sir? Jasne. Zróbmy sobie mały rekonesans i zobaczmy, co tu możemy jeszcze oglądnąć. Ok, tam jest jakiś strażnik. Dobra, ale tu po prawej stronie mamy na przykład wejście na balkon. Możemy również sobie pogadać z kolesiem.
Fewer ships moving along the river now.
Funkcjonariusz straży. Mniej statków pływa po rzece. No, ja bym powiedział, że dużo pływa. Okej, fajne widoki bardzo są. Dobra, już do celu się udajemy, czyli tam cesarzowa Jasmine 46 metrów, ale porozmawiamy też z tymi kolesiami.
Her Majesty is waiting.
Czeka w pawilonie, a ty co masz do powiedzenia? Jesteś zajęty, okej. No i teraz taki przerywnik tutaj. Dziewczynka, córka cesarzowej bardzo na nas czekała. Jesteśmy, widać, z nią w bardzo bliskim kontakcie. Ja też się domyślam, że może mamy romans z cesarzową. Jesteśmy przecież jej bliskim obrońcą, asasinem, więc może to jest nasza córka.
Spy.
Na pewno się z fabuły dowiemy. I teraz mamy dylemat, czy iść, czy zrobić poboczne zadanie. Ona chce się pobawić w chowanego. Ja, jak już mówiłem, w 100% chcę przejść tą grę, więc wszystkie takie boczne wątki raczej będę wykorzystywał. Ok, F6, żeby biec sprintem. Siemano.
The Lord Spy Master.
Zaraz z kim jeszcze jest? Aha, dobra.
She was gone noticing I think she missed
Biegniemy za dziewczynką. Myślę, że takie questy czasem mogą dać nam achievement jakiś. Poboczne.
Did you see any monsters?
O, bardzo, bardzo fajna lokacja, szczególnie te światło takie, które się rozpościera.
Sheriff said, let's see if you're still I'll hide
Jest super. Okej. Zasłonię sobie oczy i będę liczyć, a kiedy skończę, zacznę cię szukać. Dobrze, ludziska, sorry, ale ja muszę trochę głośność poprawić. Damy sobie na 40 ten dźwięk, bo potem może być za cicho i to będzie bardzo negatywnie. Okej, zrobione.
Okay, I'm going to count to 10.
Dobrze, znajdź sobie kryjówkę. No spoko, już mogę uciekać. Okej. Naciśnij C, aby włączyć tryb skradania, potem aha, kroki będą ci, będziemy mogli unikać wykrycia. Dobra. To my sobie pójdziemy tutaj, się schowamy. I jak zobaczyliście teraz Shift plus C to daje nam wślizg, a ta ikona po lewej stronie na dole właśnie nam pokazuje, czy jesteśmy w trybie skradania jak teraz, czy w ogóle po prostu chodzimy, wtedy znika ta postać nasza. Ok, na Q i E możemy również się wychylać za osłon. W takich produkcjach skradankowych typu Hitman, Splinter Cell, czy zbliżająca się premiera, właściwie Blacklist, to jest bardzo ważny element. No zobaczmy, zawsze cię znajdę. Niestety tej dziewczynki nie mogę zobaczyć z tej wysokości. Bardzo ładna ta twierdza, taka w stylu gotyckim, właściwie może to jest romański. Ciekawe są naprawdę te lokacje, a te malowania tutaj wyglądają, jakby ręcznie ktoś szkicował.
To drzewo takie fajne, też powyginane. Baszeda miała po raz kolejny dobre pomysły na nową całkiem produkcję. Dobrze, wygrałeś. Idziemy. Bardzo się cieszę. No biegnij, mikrusko.
Follow me, Corvo.
Muszę do twojej matki się dostać w końcu. Obowiązki wzywają. Praca na pierwszym miejscu, potem przyjemności. Nuci krótką piosenkę. No kurde, takie napisy nie są potrzebne, żeby informować o każdym odgłosie. Heh. Dobra. Jesteśmy tutaj. Jakiś koleś maluje łysego lorda czy kogo? Lordzie protektorze, och, czuję się uduchowiony. Czyli ja mam tytuł lorda, czyli jesteśmy też wysoko postawieni tutaj w zamku. Posłano go na objazd wysp, aby wybłagał pomoc. No szlachetny cel, czyż nie? Mój eliksir usunie zarazę tego miasta. Ciekawe, zastanawiam się, czy go będziesz sprzedawał, czy ruszysz sercem i za darmo rozprowadzisz.
I'm not so sure that painting looks like
Ech, dziewczyna rezolutnie skomentowała, że obraz do dupy. <laughs> Haha. Okej.
She'll see you at once.
Trzeba pana oczekuje. Nie ma problemu. Siemano.
It's been good traveling with you, Corvo.
Jasne.
Have you ever met my niece Callista?
Poznasz kiedyś moją siostrzyczkę, ona pięknie z każdym rokiem.
She's getting more beautiful every year.
Nie martw się, może będzie chciała zostać moją żoną. Okej, a tutaj pokojóweczka.
My lord?
Uciekaj, uciekaj. Się spotkamy jeszcze. Dobra.
Sick people, not criminals.
To chorzy, nie przestępcy. Tu mają jakieś dylematy ci ludzie.
Beyond that question, Your Majesty.
Przyjmijcie tą kwestię, wasza wysokość.
They're my citizens.
A tu chodzi o to, że ci zarażeni, bo szczury w zastraszającym tempie zabijają i żywią się zwłokami, aż do same kości pozostawiają, ta plaga tych szczurów, a ci ludzie, którzy są zarażeni, zamieniają się w takie
From the plague.
As you wish, Your Majesty.
płaszczki, czy jakoś będzie to się nazywać, synonim takich zombie. No i oni są niebezpieczni. Będziemy musieli również się z nimi rozprawić.
2 days
Zwykle jesteś pełen niespodzianek. No dziękuję za te słowa.
of surprises, as usual.
Forma dopisuje, staruszku. Nieciekawa morda, jakiś łysy koleś. Dobra. Proszę, cesarzowo.
It's a fair wind that brings you here.
Mam dla ciebie list.
What news have you brought?
Z królewską pieczęcią. Zobaczymy, co na to powiesz, jakie są wieści. No. Czemu się nie mogę ruszać? O, ładny tyłeczek masz w ogóle, wiesz.
I hope that one of the other cities had dealt with this before.
Ale fryza do dupy. Uliczyłem na inne wieści.
Never saw it before.
Chcą nas miasta objąć barykadą chyba.
News is very bad. They're at the breaking point.
Fuck, przerąbane.
Cowards. They're going to blockade us. They'll wait to see if the plague takes the city.
Zamierzają nas objąć blokadą. Czyli po prostu chcą odseparować się od nas i skazują te państwo na wyniszczenie.
Seems sad.
No, mogłem się spodziewać takiego obrotu spraw.
Yes, don't worry. We will respond.
Ale coś mi się zdaje, że tu strażnicy zniknęli.
The guards.
Właśnie, gdzie są strażnicy?
Send them away.
Mother, look!
Co? Kto jest na dachu?
What?
O cholera! Skrytobójcy jacyś biegną, się teleportują. What the fuck? Prawy przycisk, aby zaatakować prawą ręką, natomiast lewy, by zaatakować lewą. No dobra, mamy pistolet. Tu na lewym kontrolu robimy ten. Możemy robić uniki oczywiście, blokować te ciosy. Dobra.
Another one!
Giń, frajerze, o, krew nawet po nim pozostała. Dziwni ci zabójcy jacyś tacy się teleportują z dupy.
If you
Czyżbyśmy już uratowali ją wysokość? Cholera, co to jest za magia? Jestem unieruchomiony. Zostaw cesarzową, jak ty bijesz kobietę, kolo? O fuck, na wylot. I krew tryska, Boże, zabił cesarzową. Zostawcie chociaż dziewczynkę, ej ludzie! Ja pierdzielę. Co ja spadłem, że cały czerwony ekran, też jestem ranny. Ale mnie załatwili, korwo, wszystko się rozpada. Odszukaj moją córkę Emily, chroń ją. Obiecuję ci. W końcu to twoje ostateczne słowa przed śmiercią.
only one
Trzymaj się, cesarzowo, trzymaj się. I wyzionęła ducha. 3, 2, 1, dead. Szkoda, naprawdę. Ej, a wy co ludzie tu nade mną stoicie? Przecież to nie ja zabiłem, co jest? Ej, gdzie ty mierzysz we mnie tą szablę? Ja ci dam, strażniku, ja jestem wysokim tym lordem. Bier te łapska z bronią! Chcecie mnie wrobić w morderstwo!
Young lady.
Ale nas załatwili.
Her own.
Jaki zdrajco!
I
Wszystko, co robiłem dla kraju, co wy teraz chcecie mi za to głowę skrócić? O fuck! Ała! No i się zaczyna. Logo Dishonored. Oficjalnie rozpoczynamy pierwszą misję teraz chyba. Czyli się znajdziemy w więzieniu. Wczytywanie, ekran loadingu, bardzo ciekawy. Minęło 6 miesięcy, odkąd zostaliśmy oskarżeni. No, czyli się zbliża po prostu nasza egzekucja. Musimy być gotowi na spotkanie ze śmiercią. Chyba że się inaczej potoczy nasz los. Więzienie w Coldridge. Czyli ten bastion to jest chyba, który był wtedy widoczny z łodzi, gdy płynęliśmy po tym morzu.
Chance Sign the confession and let me give you the rights to purchase
Ostatnia szansa. Pozwoli spocząć twoją duszę. Przecież ja tego nie zrobiłem, frajerze. O fuck! Aaaa! Rozżarzony metal. O ty chuje.
That's enough for now.
Lord Protector, ja ci dam.
Get out. Let's give the man some think.
Wynocha, wystarczy. Siebie też zabiję, łysolu.
Corvo, the Empress is dead.
Korwo, cesarzowa nie żyje, córka jest w ukryciu, nikt się nie dowie prawdy.
Her daughter Emily is
To wy, spiskowcy!
ever.
Zamorduję was. Zamorduję!
Yes, unlucky.
Miałeś pecha, jutro zostaniesz stracony. O, jak przyjemnie.
But it's for a good cause.
Ten kraj potrzebuje teraz silnego przywództwa. I co, myślicie, że wy go zapewnicie?
Some
Banda faszystów.
And that's where we come in.
Jakieś godło. Normalnie mi się tu kojarzy z hitlerowską swastyką.
There was nothing personal. Even though you almost
Co wy chcecie za system zrobić? Dobrze nam się żyło w tym kraju, gdy była cesarzowa.
you were in the wrong place at the wrong and someone
W właściwym miejscu. Wynoś się! Ktoś musi zostać kozłem ofiarnym. Ja ci dam.
Goodbye.
Kurwa, robić ze mnie kozła ofiarnego.
Straż, zabierzcie go z powrotem do celi. I tak się kończy ten przerywnik filmowy. Teraz oficjalnie już sobie rozpoczniemy rozgrywkę, myślę. Ok, ja mam 30 FPS-ów cały czas. Nie jest źle, nie jest źle. Posiłek pochodzi od przyjaciela. Czyżby jakiś przekupiony strażnik mi coś wręczył? Zaraz to sprawdzimy. Okej. Cela nie jest, może nie należy do najfajniejszych. Wszędzie woda spływa. Jest wilgotno. Tutaj muchy, chyba to jest sracz czy jakieś kanały. Widok za kraty również nie jest fascynujący. Zjedzmy sobie ten kawałek chleba w tych ciężkich czasach. O, klucz i list. Ciekawe. To kim jesteśmy nie ma teraz znaczenia, wiedz tylko, że pokładamy w tobie wiarę. Oto klucz do twojej celi. Gdy wyjdziesz, skieruj się do więziennego pokoju przesłania. Weź stamtąd materiał wybuchowy, podłóż go pod zewnętrzne drzwi. Gdy bomba wybuchnie, uciekaj. Run, Forrest. Ruszaj w stronę rzeki, zgub pościg w kanał. Znajdziesz tam ukryty przydatny sprzęt. O, wielkie dzięki, ludzie. Jeden ze strażników więziennych zostawił broń tuż pod twoją celą. Sweet. I powodzenia. Potrzebujemy cię żywego i w dobrym stanie przed tym, co ma nastąpić. Przyjaciel. No dobra. Chyba będziemy musieli też odwalić jakąś brudną robotę za wyzwolenie. Otwórzmy sobie celę i na kucaka skierujmy się po broń. Jakiś sztylet taki asasyński trochę. Fajny, naprawdę fajny mieczyk na razie. I mamy podstawowy środek płatniczy, czyli monety, za które będziemy kupować niezbędną broń, amunicję i ulepszenia. A tutaj są więźniowie. Też nieciekawi ci więźniowie. Jacyś rabusi albo mordercy. Okej, kolejny samouczek, taki czarno-biały szkic, fajne przedstawienie graficzne. Mając miecz w ręku, możesz zabić wroga, ale wyeliminować bez zabijania. Po cichu, rozumiem, dobra. Tu jest jeden strażnik, tam mamy nasz cel, czyli wejście na kładkę 33 metry, a tu jest kolejny dwóch.
Social event of the High Mighty. Such a noble lord of the temple.
Dobra, spokojnie, pójdziemy porozmawiać z innymi jeszcze więźniami.
You're out. Good for you.
Poderżnij kilka gardeł, ale ty jesteś brutalny.
Cut
Nie zrobię tego, przecież nie jestem mordercą.
Job. Gotta get me out.
To musi mnie wydostać. Nie ma opcji. Ja ci dam.
Unless accompanied by an officer of the watch.
Nie uciekniesz stąd. Dobra. Teraz jest chyba odpowiedni moment.
Escort to the solitary wing must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Okej. Lewy kontrol i przyduszamy postać. Heł. Oj, chyba ktoś nas zauważył. Rzućmy tego nieprzytomnego wroga i zobaczmy, czy ktoś do nas zmierza. Cholera. Chyba ktoś do nas idzie. Fuck. Daliśmy się zauważyć. Nie no, tam ten jeden strażnik ma taką trasę i on w przód, w tył chodzi. Znaczy teraz się skupimy na tym przeciwniku do wyeliminowania, który stoi tutaj nieruchomo. Dobra. Tamten już idzie.
Chance you'll share tonight?
Cholera, nie podzieliłbyś się ze mnie żarciem. Wow, co za przyjaźń.
Okej. Zrobimy to teraz.
Attention. Tomorrow's execution will be restricted to personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
Okej, dusimy kolesia, dusimy. I na F przytrzymamy. I zdupiamy. Bo zostaniemy wykryci zaraz. Okej, udało nam się drugiego załatwić bez zabijania. Może nam się jakaś nagroda za to trafi, za cichą eliminację wrogów. Czasami tak jest, że gdy się przejdzie planszę niezauważonym, to przeważnie na to jakieś już achievementy są. Dobra. Został ostatni Nygus. Spoko. Idziemy za nim, idziemy. Teraz nasza jedyna okazja, szansa, żeby się pozbyć przeciwników.
This is ridiculous. Stupid rats.
Dobra, może go najpierw okradnijmy.
Plague. Elixir.
I teraz dodatkowo go uśpimy. Dobra. W ogóle ma jakąś nieciekawą twarz ten gościu, jakieś blizny. Okej, rzućmy go tutaj. Nieprzytomny. Jak się ockną, to będą mieli i tak przesrane, nie musimy ich zabijać.
Attention.
Dobra, mamy pistolet, ale z tego co wiem, on jest bardzo głośny.
Solitary wing is off unless accompanied by an officer of the watch.
Nie będę go teraz używał, bo od razu bym się zdradził w tej lokacji.
Escort to the solitary must be arranged in advance.
To jakieś kominy. Okej, teraz musimy się wspiąć tam. Ale ja sobie sprawdzę, czy te drzwi da się otworzyć. Niestety nie, a dziurka przez klucz od klucza. Nie widzę przeciwników. Dobra, no to nic. Pobawimy się w Assassina, się wespniemy trochę. Okej. Żarcie, które będzie nam ten czerwony pasek zdrowia przywracać. Kolejny eliksir, on chyba maksuje te zdrowie od razu. I pistolety, czy mamy po prostu więcej naboi. Magazynek powiększony teraz. Okej, monety. Okej, ja lubię zbierać te przedmioty i żarcie. Dobra. Zobaczmy, co się kryje za drzwiami. Halo, jest tam kto? Okej, czyli kolejny przeciwnik. Dobra. Podduszanie. Jesteśmy w tym naprawdę zawodowi. I schowajmy go. Tutaj może go rzućmy, żeby nikt go nie znalazł. Dobra.
Tomorrow's will be restricted to personnel assigned.
Zamknijmy te drzwi i weźmy monetę jeszcze jedną. Czy tu coś się znajduje? Aha, tu są te drzwi. Z tej strony z kolei można je otwierać, tak, ale je zamkniemy. To znaczy, zamykamy je, żeby nie zostawiać śladów. Dobra. Te ślizgi naprawdę są fajne. Far Cry trójka mi się tutaj przypomina. Okej. Luknijmy sobie. Nikt się nie znajduje w tych pomieszczeniach na dole. I otwórzmy bramę. Kolejną. Powoli, powoli, powoli jakoś się wydostajemy z opresji. Dobra, czy tu będzie jakiś strażnik? Jest, idzie tam. Dobra, czwarty przeciwnik. Sakiewka, 10 monet, bardzo fajnie. Ktoś zostawił kasę. Dobra. Unieruchomiliśmy strażnika. Rzućmy go, czy coś przy sobie miał?
Attention! The solitary wing is off limits to strangers.
Niestety nie. Dobra, pospieszmy się trochę. Eskorta przez skrzydła izolatek musi zostać zamknięta. Nie wiem, czy to będzie miało jakiś wpływ na nas.
Must be scheduled in advance with 1 week's notice.
Dobra, to jest sala przesłuchań. Tu jest jakieś podwórze, a tu oczywiście drzwi, które wymagają innego klucza. No dobrze, monety. Też fajna interakcja z tymi butelkami, bardzo lubię się nimi bawić. Wszystko można tutaj rozwalać.
Dobra. Okej. Czy ktoś jest tutaj? To jest nasza sala przesłań, gdzie nas torturowali. Bardzo nieprzyjemne miejsce, jeszcze pełno krwi. A ich nie zabijam. Nie no, może powinienem ich mordować za to, co mi zrobili. Okej, tu portret tego Lorda Protektora, który chce przejąć władzę. Ja ci dam. Cholera, potnijmy go. <laughs> Dobra, audiolog, jakiś audiobook do wysłania. Corvo jest nieprzytomny, zniósł znacznie więcej niż ktokolwiek inny poddany naszym torturom. No w końcu jestem komandosem. Ach, duma mnie rozpiera. Dobra, kasa i jakiś list. Może wy będziecie czytać, a ja wtedy sobie zastopujecie filmik, moi drodzy, a po prostu ja będę to pomijał, bo za dużo czasu by nam zeszło na te czytanie tych wszystkich listów związanych z fabułą. Okej, te wątki już wam pozostawiłem. Dobra, tu mamy na przykład kolejną książkę, urywek książki o ezoterycznych praktykach kongregacji. Sobie też przeczytajcie, jak będziecie mieli ochotę. A tu już safe i ładunek wybuchowy. Dobra, dostaliśmy się. Nie wiem, skąd znaleźliśmy kombinację, no ale takie uproszczenie już mniejsza o to, nie będę się spinał. Dobra, 70 metrów mamy. Do przyjścia, cholera, strażnik. Okej, nie zauważył nas. Tam jest jeszcze jeden kolejny. Dobra, dwóch strażników i w tej sterowni może być masę osób, musimy uważać. Kuje, wychylanie za narożników osłon, to już wiem. Już na to wpadłem wcześniej.
Hack work?
Leniwy dupku, obszedłeś dziedziniec.
Sloth.
<laughs> Kultura osobista na wysokim poziomie.
Not yet. I was gonna report that boiler leak from yesterday.
Jeszcze nie chciałem złożyć raport.
Again, do your report's coming in moments.
Dobra. Fajnie się czasem tak przysłać tym ludziom. Zawsze można się czegoś dowiedzieć, co jest pomocne w misji.
I'm moving.
Okej.
Attention! The solitary wing is off limits to maintenance crew unless accompanied by an officer of the watch.
On poszedł tam. On poszedł tam. Kurwa, prawie byśmy zostali zauważeni.
Escort to the solitary wing must be scheduled in advance 1 week's notice.
Teraz jest pytanie, jak się ich pozbyć. Ale z ciebie dupek, he? Najpierw może tamtego załatwimy. Bo ten sobie chodzi i tamten stoi w miejscu. A ten sobie chodzi na otwartych przestrzeniach. Okej.
I don't know. This is just
Tu jakiś kosz, widzicie? Element graficzny. Przypomina mi to psa. Ciekawe, ale potem zobaczycie, co miałem na myśli. Będą nasi przeciwnicy, to będą już również takie wściekłe, zmutowane psy. Przebrzydłe gryzonie. No wszędzie te szczury. A może to jest kontener do tych szczurów? Nie. Tu jakie fajne, jakiś taki dym, para spływa z tego zbiornika. W ogóle ta grafika taka futurystyczna. Wszystko jest ciekawe, te elementy, dobra. Tamten idzie, to będzie teraz odpowiedni moment, żeby się pozbyć tego strażnika. Kurwa, jeszcze nie teraz, fuck.
Attention!
Ty mały gnojku.
Will be restricted to the personnel assigned to the event and approved dignitaries only.
<laughs> Dobra, mamy strażnika. Nieprzytomny. Zdobyliśmy klucz, teraz tylko musimy się pozbyć tamtego przeciwnika. Po cichu. Okej. Ja myślę, że myślę, że się zaczaimy na niego tutaj. Wracając tą alternatywną trasą, bo on zawsze się gdzieś tam zatrzymuje. Okej, i ludzie, sorry za to, ale zaczynają u mnie niestety, kurwa, wiercić. Ja będę chyba myślę, że to będzie doskonały moment, żeby zakończyć ten odcinek. Nie ma jak to sąsiedzi i remont, czyż nie? Dobra, załatwimy tego strażnika i zakończę odcinek, bo tak nie może być, żeby wiercili.
Maintenance unless accompanied by an officer of the watch.
Dobra, <laughs> okej. Normalnie jaja. Akurat w takim momencie, jak sobie gameplay nagrywam, jeszcze mnie prawie zauważył ten gnój.
Studies.
Kurwa. Te błyskawice świadczą o tym, czy coś widzi przeciwnik. Dwie to już może nas zacząć szukać. Jak są trzy, to wtedy jest źle. Dobra, przestali wiercić. Cholera, no znowu, no ja nie mogę. Ale jaja. Ale my sobie go załatwimy jeszcze. Dobra, jest, udało nam się. No nie i kurde. No, tragedia. Dobra. Jak to wytrzymacie, to będzie dobrze. Mi to nie przeszkadza, ale się martwię o was, drodzy widzowie. Okej, tu jeszcze mamy tych strażników. Już to jest prawie koniec w zasadzie tego pierwszego etapu. My dojdziemy teraz do kanałów i wtedy skończymy sobie, bo nie będę tak ciął tych etapów. Niech 100% przejdziemy ten pierwszy w 100%, żeby nie było żadnego problemu. Tu jest problem, bo tu mamy w tym kontrolnym pomieszczeniu kolesia, a strażnik również jest tam. I w tamtym kontrolnym pomieszczeniu jest też chyba strażnik. Dobra. Zajmiemy się nim po cichu. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Damy radę, damy radę. Tylko niech nas nikt nie zauważy. Proszę, proszę, proszę. Już te wiercenie mnie tak wkurzyło, że nie wiem, ale na razie nam się udaje nie zabijać wszystkich. Tylko po cichu. Dobra. Zobaczmy, kiedy on tu nadejdzie. Czekamy za dziurką od klucza na kolesia. Dobra, trochę już się sytuacja tutaj uciszyła. Żeby o takiej porze robić remont, pewnie... Nie wiem, co oni robią. Łazienkę?
Dobra, strażnik poszedł tam. Ale my mu gardło podetnęliśmy, nas zauważył. Dobra, jeden jest zabity. Na razie mamy jednego trupa, nie jest najgorzej. Możemy jeszcze sprzątnąć tutaj po cichu jednego, bo on jest za tymi drzwiami, ten kolejny. Dobra. Zobaczmy przez dziurkę. Przez kuklok. Okej, jest tyłem odwrócony. Dobra, odrąbaliśmy mu łeb i ma troszkę drgawki. No nic. Nie udało się. Kolejny martwy. Dobra. Żarcie, to znaczy jakieś elementy. Zamknijmy drzwi i otwórzmy tą bramę teraz. No nie, ludzie! Czy możecie przestać wiercić? Proszę was, kurwa. <laughs> Cisza, science, please. No, what the fuck? Musiałem ich pozabijać, nie miałem wyjścia, dobra. Teraz tylko już ucieczka nas interesuje z tego miejsca. Zamknijmy te wrota żelazne, tytanowe, żeby zgubić pościg, bo już alarm jest niestety włączony, z tego co wiem. 7 sekund na zdetonowanie ładunku. 4, 3, 2, 1. Jebut! Dupiamy! I skoczamy do wody, po prostu piękna ucieczka w wielkim stylu. Ten niebieski pasek w prawym dolnym rogu oczywiście mówi, ile możemy oddychać pod wodą. W Tomb Raiderze też to był znany motyw. Ok, wejście do kanałów. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subujcie, to mnie zmotywuje do kolejnych odcinków. Tu jak widzicie już mamy kanały. To cześć! Trzymajcie się. Następnym razem postaram się, żeby nikt nie wiercił. Elo!